Kochani, dzień dobry, dzień dobry. Oho, ho, zobaczcie, jaka pogoda mnie spotkała. Pada, pada, pada. A ja zmierzam do Action nagrać dla Was odcinek. Ale spoko, dam radę, więc za chwileczkę widzimy się na przeglądzie. Miłego dnia, buziaczki. Pa! Ciekawa jestem, czy u Was jest też taka dzisiaj pogoda paskudna pod chmurką.
Jestem na miejscu. Kochani, weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. A na dzień dobry pokazuję Wam taki regał i tu mamy przedział cenowy. Jest tu kawa za trzydzieści cztery złote, orzeszki między czternaście a dziewiętnaście złotych. Mamy też takie fajne mm, mazaki za siedem złotych. Nie, to są kredki w puszce, kochani. Tak, bardzo ładne. I co tu jeszcze mamy? Pokazały się, <laughs> właśnie, zobaczcie, pokazały się takie żele do kąpania, a to jest akurat y, sól. Taka tabletka do kąpieli z Disneya za trzy dziewięćdziesiąt. Bardzo fajne. Jak ktoś ma dzieci, a lubiał bajkę Nemo, to na pewno mu się spodoba. Co tu jeszcze jest? Mamy tu ciśnieniomierz za pięćdziesiąt złotych i... I zobaczcie, jaka ładna dekoracja ścienna. Powiem Wam szczerze, że przypominają mi się te z Pepco, ale te kwiatuszki cudowne. No i świetna kartka urodzinowa. Musiałam Wam pokazać. Posłuchajcie. To jest po prostu hicior. Cena dziewiętnaście złotych. Fajna. Tadam! I pokazała się Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty trzeci w sklepie Action. Tak więc możecie zobaczyć, mam tu bardzo dużo nowości, których nie było i Wam pokażę. Jajeczka duże, małe, średnie i przedział cenowy tu mamy od pięciu do dziesięciu złotych. O, i na pewno jest dla mnie nowością te jajeczka z Psiego Patrolu za osiem dziewięćdziesiąt. Ich nie widziałam. Tutaj z Milki te jajucha za siedem siedemdziesiąt widziałam, ale tu są Oreo, ale obok, obok. Te milk kremy nie widziałam szczerze. Mamy takie zajączki, pięć pięćdziesiąt. I tych nie było, kochani. To są nowość, czekoladowe zajączki, różne jajeczka, różne mm, ozdoby, takie kwiatuszki tu mamy. Tak więc możecie sobie zerknąć, jak będziecie. I co? Mamy tu czekoladowe zające. Nie było jeszcze, to było, ale to Wam pokazuję, bo to są najlepsze jaja z Haribo, jakie mogły być. Tej czekolady nie było z tymi lentylkami za siedem złotych. Co tu jeszcze jest? Tutaj ja tak mówię, zrób to sam, <laughs> bo tu możemy sobie sami pomalować jajeczka z dziećmi, czy same. Znam osoby, które lubią to robić. A tu są takie naklejki z pianki, bardzo ładne opakowanie za osiem złotych niecałe. I słuchajcie, zobaczcie. Wow, mamy te dekoracje świąteczne i tu są raz, dwa, trzy, cztery nowości. Bardzo fajne, ale pokażę Wam, to jest tylko początek, bo ta pani powiedziała, że oni się dopiero rozkręcają, mają co chwilkę mm, dostawę towaru, tak więc <laughs> do świąt będzie tego znowu od groma. Tak więc, no co, zaczynamy. Mamy tutaj przepiękne zajączki i zacznę od takich. One są na takiej trawce. Tu mamy króliczka, bardzo ładny. On wrócił oczywiście ze mną, cena cztery siedemdziesiąt, bo jest przepiękny. Mamy tu też takiego pisklaczka i myślę, że też będzie mój, bo bardzo ładne jest to jajeczko przy nim. I powiem Wam szczerze, że jeszcze jest taki króliczek biały. Tu mamy sztuczną trawkę, osiem osiemdziesiąt. Myślę, że cena nie jest wysoka, bo te trawki widziałam dużo droższe. Tu mamy drewniane figurki za osiem złotych, bardzo ładne. Mi się podobają osobiście te jajeczka. Fajne wykonanie, drewienko, takie okrągłe, grube, super. I mamy tutaj takie wieńce. W środku są dwa świeczniki, dwa rodzaje, żółte i takie mm, beżowe, te jajucha. Ale pokażę Wam na obrazku, jak to wygląda. Zobaczcie, bardzo ładnie. A jeszcze jak wsadzimy do tego yy, no, wkład, to będzie super. Super wyglądało. siedemnaście złotych. I tych słodziaków też nie było jeszcze w Action. To jest nowość. Pani mi wyciągła z pudełek, żebym mogła zrobić sobie do zdjęć. Tych też nie było. Zobaczcie, jakie one są słodkie. To jest podróba znowu pepkowych złotych małpek.
Ale te są cudowne, więc te duże jajka i te zajączki mamy za dziewięć złotych, a te słodziaki tam były za niecałą szóstkę. Tak więc super, naprawdę bardzo mi się spodobały. Tu mamy za cztery trzydzieści jajka i zajączki i to też jest nowość, tego nie było. Na takiej jakby polance, trawce mamy zajączka, baranki i kogucika. Tych zajączków również nie było, piękne yy, i one są za siedemnaście złotych. To by było na tyle, będzie tego więcej, a ja stwierdziłam, że pokażę Wam, bo bardzo ładne są świeczniki i tu jest przepiękne, ale poukładali w takie piramidki, że jakbym wyciągła ten z, z samego dołu, co mi się właśnie podoba, te szkło, to by mi wszystko poleciało. No, więc on jest za jedenaście złotych, ten też jest za dziewięć, też taki ciężki, ale bardzo ładny jest to szkło, słuchajcie, naprawdę piękne. Takich ładnych jak te i te tutaj powyżej jeszcze w Action nie widziałam, zresztą w ogóle nie widziałam chyba wcześniej takich ładnych szkieł. Piękne są te kolorki i ten mamy za sześć złotych. Tutaj też są takie piękne z kamienia, bardzo ładne. Mi akurat wpadł w oko ten biały, czternaście złotych. Zobaczcie. Ten jest troszkę, no, ciężki, już prawie by mi wypadł, <laughs> ale go złapałam. Te też są bardzo ładne. I tu ten taki za dwadzieścia trzy złote, półokrągły, złoty, super. No, ładnie wygląda, ale zobaczcie to, jak to pięknie się prezentuje. Tam w tle mamy pokazane, ja Wam podświetlę, no coś pięknego, mi się ostatnio te żarówki bardzo podobają. trzydzieści cztery złote, super. No i co, kochani, dzisiaj to jest na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja jeszcze y, się z Wami nie żegnam, bo dzisiaj jeszcze wrzucę jeden filmik, ale zobaczcie, jakie tu są piękne zdjęcia, bo właśnie będzie też druga część z tego sklepu, ale tu będzie więcej do, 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 do gospodarstwa, tak, do kuchni, do, do salonu, do łazienki i tak po troszku Wam pokażę. W każdym bądź razie tu jest tylko teraz taki zalążek tego, co jeszcze będzie. A na razie mówię miłego dnia. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie, za to, że jesteście i ściskam Was. Pa! Oczywiście czekam na więcej dekoracji wielkanocnych i będę Wam na bieżąco wrzucać. Tak więc jeszcze raz widzi, słyszymy się troszkę później. A będzie to przegląd z Pepco. <laughs> Tak więc do usłyszenia.